Cześć, tu Jarek Jarzębowski, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu H R Espresso. Tym razem jest to odcinek z wideo, ponieważ dzielę się na nim insightami z naszego najnowszego badania Efektywny Rekruter i wizualizacja myślę, że tutaj wiele może pomóc. Jeżeli nie wiesz, czym jest badanie, to nie martw się, od tego również zaczniemy. O tym też mówiliśmy podczas ostatniego podcastu, w którym moją gościnią była Paulina Wardęga, współorganizatorka badania. Ten odcinek, czyli efektywna rekrutacja, czyli właściwie jaka, odbił się całkiem dobrym echem i otrzymałem sporo pozytywnych komentarzy, dlatego zdecydowanie, jeżeli nie miałaś, nie miałeś jeszcze okazji go obejrzeć lub posłuchać, to zdecydowanie polecam Ci do niego wrócić. Dzisiaj jednak skupmy się na samym badaniu. Dlaczego zdecydowaliśmy się zrobić badanie? Z trzech tak naprawdę powodów. Po pierwsze dlatego, że rekrutacja jest naszym zdaniem jednym z kluczowych elementów, kluczowych procesów personalnych w każdej organizacji. Zwłaszcza kiedy mówimy o rynku bardzo, bardzo konkurencyjnym. A jeżeli tak, to oznacza, że powinniśmy ją robić dobrze. Tylko żeby coś robić dobrze, żeby to poprawiać, musimy to zmierzyć. I to jest powód numer dwa. Naszym zdaniem dzisiaj brakuje dobrego, kompleksowego raportu na temat rekrutacji i rekruterów w Polsce. Oczywiście mamy całkiem sporo raportów globalnych, europejskich, ale nie ma takiego raportu, który my postanowiliśmy stworzyć, dlatego chcieliśmy wziąć sprawę w nasze ręce. I raport, który proponujemy, który w tym, do którego właśnie przeprowadzamy badanie, to raport, który pokaże, kim są i jak pracują najlepsi z najlepszych, najlepsi rekruterzy i najlepsze rekruterki, najbardziej doświadczeni, najbardziej doświadczone rekruterki. I naszym zdaniem jest to bardzo istotne, ponieważ pokaże różnicę. Dzisiaj wizerunek rekrutera w wielu oczach jest bardzo negatywny i znowu, naszym zdaniem to błąd. Nie powinno tak być, ponieważ rekruterzy są niesamowicie ważną częścią każdej organizacji. Ale żeby to pokazać, musimy to zmierzyć, stworzyć raport i wtedy będziemy faktycznie mogli wyciągać jakieś wnioski. No ale jeżeli mówimy o wnioskach, to zobaczmy. Przygotowałem dla Ciebie trzy wycinki z aktualnych wyników badania. Pierwszy to wycinek odnośnie tego, kto bierze w ogóle udział w badaniu. I tu chcę Ci zwrócić uwagę na to, że razem kumulatywnie prawie pięćdziesiąt procent osób, czyli prawie połowa, to są osoby powyżej pięciu lat doświadczenia w prowadzeniu rekrutacji. To oznacza, że faktycznie w badaniu Efektywny Rekruter biorą udział ci najlepsi, ci najbardziej doświadczeni rekruterzy. I to oznacza, że raport, który powstanie na bazie tego badania, będzie jak najbardziej rzetelny. Dlatego zdecydowanie, zdecydowanie, powtarzam, warto wziąć w nim udział, aby później móc zapoznać się z raportem. Jednocześnie warto wziąć w nim udział, aby pokazać swoją perspektywę, swoją ekspertyzę i swoje doświadczenie. Zobaczmy, jakie mamy pierwsze wyniki. Kolejne pytanie, które, którym chcę się z Tobą podzielić, to pytanie, ile średnio miesięcznie rekrutacji prowadzisz, ile masz procesów otwartych. No i tutaj zwróć uwagę, że prawie czterdzieści procent osób prowadzi od trzech do pięciu rekrutacji. I to wydaje się, że jest taka liczba, która jest do ogarnięcia, która jest do zrobienia, do wyrobienia, którą można się faktycznie zająć. Niestety prawie dwadzieścia procent osób realizuje miesięcznie powyżej jedenastu rekrutacji. I to dla mnie zapala pewną lampkę. Pewną pomarańczową lampkę, jeszcze nie czerwoną, ponieważ jest pewne wyjaśnienie, które mam w głowie, które może być zasadne do takiej ilości. Natomiast jeżeli rekruter ma prowadzić powyżej jedenastu rekrutacji miesięcznie, to prawdopodobnie nie będzie w stanie zrobić tego jakościowo. trzy do pięciu jest do zrobienia. Powyżej jedenastu będzie bardzo trudne, chyba że, chyba że to tyczy się rekrutacji masowych, powtarzalnych. Wtedy faktycznie powyżej jedenastu rekrutacji jest do zrobienia, ale musimy mieć świadomość, że to nie będzie tak samo jakościowa rekrutacja, jak ta, w której rekruter ma możliwość skupić się na od trzech do pięciu rekrutacji miesięcznie. I teraz, czy tak jest? Jeszcze nie wiem, jeszcze nie robiliśmy tych korelacji, jeszcze nie patrzyliśmy na te powiązania, ale na pewno to zrobimy. Na pewno sprawdzimy, ile osób rekrutuje powyżej tych jedenastu rekrutacji w ramach miesiąca, w jaki sposób oni rekrutują, jak to wpływa na ich metody, ich narzędzia, które wykorzystują, jakie to są rekrutacje i tak dalej, i tak dalej. Więc to są rzeczy, których na pewno będziesz mógł się dowiedzieć. To są rzeczy, których na pewno będzie można się dowiedzieć z raportu Efektywny Rekruter. Druga rzecz, którą chciałbym się jeszcze z Tobą dzisiaj podzielić, to to, które metody oceny umiejętności kandydatów są wykorzystywane przez rekruterów. Jak widzisz, tutaj mamy tylko górę tych naszych odpowiedzi, bo można było wybierać więcej niż jedną odpowiedź, bo przecież oczywiście rekruterzy wykorzystują więcej niż jedną metodę do oceny umiejętności kandydatów. I aż dziewięćdziesiąt siedem procent kandydatów analizuje C V.
Tylko z C V jest pewien problem, o czym rozmawiamy z Pauliną w poprzednim odcinku podcastu H R Espresso. Nie chcę tego powtarzać, nie chcę w tym momencie tego rozwijać. Zachęcam Cię do odsłuchania tego odcinka. Natomiast aż dziewięćdziesiąt siedem procent rekruterów mimo wszystko posiłkuje się analizą C V. I w zasadzie nie dziwię się, ponieważ jest to najbardziej powszechne, najbardziej dostępne narzędzie, najbardziej dostępna metoda, ale no właśnie, trzeba być świadomym jego ograniczeń. Kolejna rzecz, którą posługują się rekruterzy, to deklaratywne dane kandydatów, które są zbierane podczas rozmowy. I znowu, zdaję sobie sprawę z tego, że jest to łatwe, jest to wygodne, ale warto sobie zadać pytanie, na ile jest to efektywne. W badaniu i w raporcie Efektywny Rekruter chcemy się skupić na tym, co jest najbardziej efektywne. Czy dane deklaratywne kandydata będą najbardziej efektywnym prognostykiem, efektywnym, możliw-, możliwie efektywnym sprawdzeniem tego, jakie są umiejętności kandydata? Na to pytanie odpowiedz sobie samemu. Kolejna rzecz, którą wykorzystują rekruterzy, to ustrukturyzowana rozmowa kwalifikacyjna i bardzo się cieszę, że tutaj zaznaczyliśmy ustrukturyzowana. Natomiast moim zdaniem często ta rozmowa wcale nie jest aż tak bardzo ustrukturyzowana, jak byśmy chcieli, jak prawdziwie i w rzeczywistości powinna wyglądać ustrukturyzowana rozmowa kwalifikacyjna, ale do tego jeszcze będziemy wracać, bo znowu to jest temat, który możemy rozpakować nieco mocniej w przyszłości. No i kolejna rzecz, czwarta z tych, która była w top, to ocena umiejętności przez hiring managera lub przez zespół. I tutaj nie dziwię się, zwłaszcza jeżeli rekruter nie ma umiejętności, które miałby sprawdzać. No to faktycznie byłoby trudno. Natomiast pytanie, czy ocena przez jedną, dwie lub trzy osoby faktycznie będzie najbardziej rzetelna. Raz jeszcze, odpowiedź na to pytanie zostawiam Tobie. Dzisiaj nie będziemy sięgać do kolejnych insightów, natomiast gwarantuję Ci, że sam raport będzie w nie obfitował. Tych pytań w ramach ankiety jest całkiem sporo, więc będziemy mogli z nich wyciągnąć naprawdę, naprawdę dużo. Jeżeli Ty rekrutujesz i jeżeli chcesz wesprzeć nasze badanie, to pamiętaj, że Twoje doświadczenie ma znaczenie. Nieważne, czy rekrutujesz pięć lat, dwa lata, czy dopiero zaczynasz. Weź udział w badaniu i wypełnij ankietę. Co za tym idzie? Zbudujesz z nami najlepszy, najbardziej kompleksowy, największy raport o rekrutacji w Polsce. Dodatkowo bezpłatnie potwierdzisz swoje umiejętności w ramach testu Talent Acquisition, który bezpłatnie dostarcza Heroify. I w końcu otrzymasz preferencyjny dostęp do ogólnopolskiego badania i raportu z tego badania. Mam nadzieję, że te rzeczy są dla Ciebie wartościowe. Te insighty, którymi podzieliłem się dzisiaj i te insighty, które zbierzemy i którymi podzielimy się w ramach raportu. Jeżeli tak, to zapraszam Cię na stronę efektywny rekruter kropka p l. Tam możesz wziąć udział w badaniu, a jednocześnie ściągnąć grafiki i podzielić się nimi na LinkedInie, Facebooku, Instagramie.
żeby zaprosić dodatkowych rekruterów i zrobić jeszcze lepsze badanie. Za dzisiaj Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach H R Espresso. Trzymaj się, cześć.